Co ci jest? No co ci jest? Dlaczego, dlaczego ty płaczesz? Słyszysz? Dlaczego ty płaczesz?
Ty płaczesz ze swojej głupoty. No nie ma innego powodu, tylko płacz.
Nie, bo mnie zimno, ja nie chcę brać. Ja muszę być tak, ja nie mogę kubeczki brać, ja nie mogę sobie chodzić normalnie, ja muszę siedzieć.
Dobra, ubieraj się. Ubie ubieraj się. Ubieraj sweter, kurtkę.
Masz, weź ubieraj się.
No.
Ty kurwa, ile ty masz lat? pięć lat czy co?
Ja...
Ubieraj się. Nie, na, teraz na lewą stronę ubierasz.
Ja, ja, ja to chcę tak wziąć, bo wiesz, bo ręka wielka.
Kurtki już nie chcesz?
Zaraz.
Efekt dźwięku jest zajebisty. Masz, ubieraj kurtkę.
Nie, to za ciepło.
Ale niech ubiera, no jest zimno przecież. To się sprężaj, bo mi się nagrywanie kończy.
Co?
O. Jutro.
Weź zostawcie, dajcie mi spokój, już mi nic nie róbcie.
Nic nie róbcie.
Starczy, nie nam dzisiaj.
A weź przestań dawać tego kurwa.
Ja nie zapinam pewnie. Nie idzie teraz.
No ubieraj kurtkę, przecież kurtkę cię.
Ja jestem zaraz. Ja za później ubiorę u góry, jak będzie...
Czemu nie? Nie.
Weź mnie zostaw, ją, Pawła, ją. Mi tak gada. Znaczy,